Ej, zobaczmy te szybkie raz, dwa, trzy bez zadawania pytań. I zobaczymy, co tam do ciebie idzie, co? Ja wiem, nie mówi się ej, mówi się dzień dobry państwu. Tu wróżka Agnes. Dobra, musimy to zobaczyć. To, uff. Nieźle, całkiem nieźle pojawia się rycerz na koniu. To wiesz, co to znaczy rycerz na, na koniu? Powiem więcej. Dziany rycerz na koniu. No dobra, brzmi całkiem fajnie. Brzmi... Oh. Ej, ale to będzie niezły numer. Bo to się okazuje tak, że masz męża, a tu, a tu się pojawia rycerz. Pojawia się rycerz, namiesza ci w głowie. E, ty już, ty się szybko zakochasz. Ja nie wiem, wiecie co, kobiety jednak się szybko zakochują. Ty się zakochasz, chcesz swoje życie zmieniać od razu. Tylko wiesz co, ja nie wiem, czy ten rycerz tak będzie chciał od razu, bo on jest super podrywaczem. E, umie się zachować w stosunku do kobiet, czyli z różami lata i te sprawy w ogóle. E, prawi komplementy. Ma oczywiście kasę. Szarmancki. No nic dziwnego, że ty się zaraz zakochasz bardzo szybko. Tylko ja nie wiem, czy on tak od razu będzie chciał zmieniać swoje życie, tak jak ty tutaj. Bo może być tak, że on będzie chciał tylko romansu przelotnego. E, tu będzie trzeba coś więcej popytać, tu będzie coś więcej trzeba e, rozwinąć tą sytuację. Nie mam więcej kart. Ej, nie wiem, co będzie dalej. Ale rycerz jest i on już jedzie do ciebie na koniu. I to się już stanie niedługo. Właściwie bardziej, szybciej niż myślisz. Właściwie szybciej niż myślisz. Takie jaja. Ale wiesz co, ty dla, dla niego nie zostawiaj... E, posłuchaj mnie, ty dla niego nie zostawiaj tego męża. Bo nie wiesz tak naprawdę, czy coś się z tego dalej rozwinie, czy nie. On jest szarmancki, okej, umie się zachować, ciuciu ruciu, pięknie gada, pięknie się zachowuje, e, może cię zaprasza na kawę i w ogóle e, wszystko. Myślisz sobie, kurne, złapałam Pana Boga za rogi. Zastanów się. Poczekaj, nie tak, nie tak prędko, bo ty już jesteś tu spakowana z walizkami, ja już cię widzę. Nie tak prędko, bardzo cię proszę, zwolnij, zwolnij. I dopiero po jakimś czasie, jeżeli już będziesz jego pewna na sto procent, bo ja nie mam więcej kart, żeby ci to powiedzieć, to dopiero wtedy ewentualnie zmień swoje życie. Bo ja wiem, że z tym mężem ci się nie układa. Ale poczekaj, ja cię bardzo proszę.